Cześć, ja jestem Szymon, witam Cię na kanale Szkoła Wygrywania. Popraw jakość życia. W tym wideo pokażę Ci prosty proces myślowy, który pozwala na radzenie sobie z emocjami. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, to chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić na mojego newslettera, gdzie raz w tygodniu wysyłam sposoby na poprawę jakości swojego życia w obszarze zdrowia, ducha czy finansów. Gorąco zachęcam. Zapisać się możesz na szkoła wygrywania kropka p l slash lista. Zanim pokażę Ci proces, to powiem Ci o jednej rzeczy. To jeden prosty fakt, który powinien wiedzieć każdy. Nie ma czegoś takiego jak negatywne i pozytywne emocje. Emocje po prostu są. Są jakie są. Emocja jest najzwyczajniej w świecie informacją od podświadomości. Informacją, że coś się dzieje. Przykładowo coś nowego, co robisz pierwszy raz w życiu. No i wtedy pojawia się emocja. Przeważnie jest to stres. I za tą emocją pojawia się twoja reakcja na tą emocję. Z racji, że jest ona negatywna, bo uznajesz emocję za negatywną, no to stosujesz mechanizm wyparcia, że taka rzecz nie istnieje. A że ją wypierasz, to twoja podświadomość myśli, że ta informacja do ciebie nie dotarła. A jak nie dotarła, to znaczy, że za słabą tą informację do ciebie przekazuje. Więc atakuje jeszcze mocniej i nasila działanie emocji, których nie chcesz doświadczać. Takie tam. Im bardziej czegoś nie chcesz, tym bardziej do ciebie trafia. Więc pamiętaj, emocje są informacją, którą trzeba przyjąć do wiadomości i nie wypierać. Nie walcz z nimi. Wracając do procesu radzenia sobie z emocjami. Proces dzielimy na trzy kroki. Proste i logiczne kroki. Pierwszy krok to jest przyjęcie do wiadomości, drugi to jest zrozumienie, a trzeci to przeramowanie. Więc jeśli chodzi o przyjęcie do wiadomości, masz tam opisać to, co czujesz. Masz opisać emocję, którą właśnie odczuwasz. A jak to zrobić najprościej? Najprościej jest zadać sobie pytanie, co teraz odczuwam? I odpowiedzi są proste. Czuję podekscytowanie, czuję ścisk w gardle, czuję, że się pocę i tak dalej. Jak opiszesz i zrozumiesz to, co odczuwasz, to możesz przejść do kolejnego kroku, czyli do zrozumienia. A w tym kroku zadajesz sobie pytanie, co podświadomość chce mi przekazać tą emocją? Albo dlaczego odczuwam tą emocję? Chodzi o to, żeby zacząć analizować pojawiające się emocje. I po podejściu analitycznym można przejść do ostatniego kroku, czyli do przeramowania. W przeramowaniu chodzi o to, żeby zacząć postrzegać rzeczy inaczej niż postrzegamy je obecnie. Jest to najcięższy krok, dlatego trzeba go powtarzać kilkukrotnie.
I żeby przeramować teoretycznie złe emocje, zadaj sobie pytania w stylu: jak mogę na to spojrzeć z innej strony? Co jeśli zareagowałbym na to inaczej? Co muszę z- zrobić, żeby postrzegać to z innej strony? Czego mogę się nauczyć z tego doświadczenia? Przeramowanie wymaga praktyki, więc nie załamuj się, jak ci się nie uda za pierwszym razem. Im więcej razy będziesz próbować, tym lepiej będzie ci to wychodzić. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Będzie film, będzie króciutki. Pamiętaj, z emocjami nie wolno walczyć, trzeba je zaakceptować i podejść do niego tak trochę jak naukowiec. No, zauważyłem, dlaczego to tak do mnie dotarło i postarać się spojrzeć na nie od drugiej strony. Dzięki za oglądanie. Zapraszam standardowo do lajkowania, subskrybowania, na mojego Instagrama, na moją stronę szkoła wygrywania kropka p l i w sumie tyle. Do następnego. Cześć.